Pomimo moich wątpliwości odnośnie stylu graficznego nowego Faraona, no skusiłem się na chociażby spróbowanie tej nowej gierki, tej nowej, tego remastera tak naprawdę. Eee, fajne quality of life zostały wprowadzone, zaraz tutaj pokażę. Mam nadzieję, że ustawienia głośności gry są wystarczające. Także wejdziemy sobie na początku do opcji, żeby tu pokazać, co jak działa. Eee, tutaj są wszystkie audio, graficzne, no to będziemy sobie grać w dwa K. Jest fajna możliwość przybliżania, oddalania mm, naszego miasta. Także fajnie będzie to pokazać tak z dalsza, jak wygląda całość, albo z bliższa jakieś pojedyncze budynki, ponieważ budynki mi się bardzo podobają. E, większy problem mam e, z wyglądem postaci w tej grze, bo są takie dosyć kreskówkowe. Liczyłem na coś bardziej realistycznego, ale to na spokojnie, na spokojnie. E, niestety jest tylko język angielski na ten moment. E, coś tam czytałem na Discordach, że planują dodać nowe języki. Znaczy, jest tylko angielski do naszego wykorzystania, są jeszcze takie, ale język polski możliwe, nie obiecywali, że może tam kiedyś dodadzą. Em, System rekrutowania można sobie wybrać, a mianowicie tak jak kiedyś w poprzedniej części, będę to mówił w poprzedniej części, ale to wiadomo, że to chodzi o oryginał, albo będę mówił o, o oryginale, zobaczymy. Em, Chodzą rekruterzy, ci tacy biali zazwyczaj, którzy zbierają mm, pracowników z domków, ale mamy też opcję, e, że każdy budynek ma od razu e, pracowników, o ile jest tylko przy drodze. No to jest takie ułatwienie, nie wiem jak kto woli. E, Czasami ci mm, od szukania pracy e, łazili w dziwne miejsca i to śmiesznie działało. E, Także kto jak woli, na razie zostawię sobie to, potem się zobaczy. Mm, Tutaj jest fajna rzecz, którą mm, bardzo chciałem do zmienienia, a mianowicie e, mi się wydaje, że to działa tak, że em, w poprze- w oryginale był taki problem, przynajmniej no, pod- spotkałem się z tym, że im dłużej trwa rozgrywka, tym bardziej starzejące się jest y, społeczeństwo. No i potem jest to problematyczne, bo mamy miesz- miasto na dziesięć tysięcy osób, potrzeba nam y, siedem tysięcy pracowników, a może zdolnych do pracy jest tylko dwa tysiące, bo wszystko jest jakoś tak y, dziwnie postarzałe i, i ciężko to było o nowych pracowników, więc tutaj widzę, że y, czterdzieści procent populacji jest zawsze zdolnych do pracy. Może to źle rozumiem, nie wiem.
Mm, Zobaczycie, na razie zostawię Age Simulation, ale obstawiam, że e, pozostanę na takim poziomie e, stałym, żeby to było e, łatwiej kontrolować. No zobaczymy, co to jest. E, Kody to na razie nie. Mm, Różne hieny, aligatory to zostawimy. I tu jest bardzo fajna rzecz. Jeżeli postawimy magazyn, no to można ustawić, że on ma, nie przyjmuje nic, przez co nie zapchają nam magazynu jakąś słomą czy czymś. Tak samo jest z dokiem i z bazarem, ale to, to nie problem. Mm, tutaj patrzyłem, tak średnio nam, nas jakieś opcje interesują. Tutaj jest, będziemy grać na normalnym, żeby nie było jakoś, żeby było przyjemnie po prostu, nie chce mi się męczyć. E, tutaj można wybierać swoje e, ogrody, co jest całkiem fajne, bo wcześniej mogliśmy tylko przyciągnąć i one się tak naprawdę losowały, zależnie od pola, na którym są po, postawione. Mm. I tutaj było coś takiego chyba, albo to nie tu. A w keybindach jest jeszcze fajna zmiana, którą, którą sobie zobaczyłem. Nic poza tym, że mm, można sobie... E, to się chyba kontrolem robi, sekunda. A tak, e, building picker, czyli możemy sobie najechać na jakiś budynek, który sobie stoi w mieście. No i nie musimy go szukać e, po prawej stronie liście budynków, tylko możemy go skopiować i postawić, co jest bardzo fajną, wygodną zmianą. No także tak sobie na razie zagramy pierwszą albo tam dwie misje, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Eee, I tyle z opcji, trzeba grać, prawda? Play. Eee, dobra, robimy naszą rodzinę. No o, mamy swój obrazek do wybrania. No to którego bierzemy? Ten mi się kojarzy z, e, z Otisem z Asterixa i Obelixa. Więc tego sobie weźmiemy na razie. Dobra, mamy nasz, nasz, naszą rodzinkę i co tu mamy? Czytanie misji, wybór misji to na razie nie. Pójdziemy sobie do kampanii, e, klikniemy pierwszą misję. Nubt, znana nasza misja początkowa, tutorialowa. O proszę. Nasza e, wioska się naradza. Narodzi, nie wiem, <laughs> nie umiem odmienić. Aha, tutaj jest e, wymaganie co do misji. Tutaj to tak dziwnie napisane. sześć razy level trzy. E, level drugi, jak wiadomo, jest e, po dostarczeniu wody. Trzeci jest po dostarczeniu pierwszego e, typu żywności. No dobra, to zagramy sobie. Zobaczymy, co tu się stanie. Play. No dobra.
Welcome to ancient Egypt, land of the pharaohs. Here you'll participate in the history of one of the greatest civilizations the world has ever seen, in an epic story that spans more than fifteen centuries and two dozen generations.
Pozwolę sobie to y, skipnąć, nie będę kaleczył i tłumaczył na razie,
You must lead one family, generation by generation.
ponieważ próbowałem podmienić pliki z oryginalnego Faraona z tymi głosami. Jeszcze raz to spróbuję zrobić, bo coś mi nie wyszło, żeby chociaż ten, ten fajny narrator był w wersji polskiej, żeby tego nie kaleczyć, bo, bo ja tak nie lubię. Eee, a jeśli się nie uda, to może opisy tych misji dam w opisie, czy coś takiego. Spróbuję, no ale na razie nie chcę mi się tego e, tutaj wklejać, e, tłumaczyć na siłę. Tutaj mamy nasze e, tutoriale odnośnie budowania, dobrze. I tutaj się rzuca w oczy tak. Na razie możemy spauzować grę. E, mamy przyspieszenie do razy pięć. Zanim ktoś tam spyta w komentarzach w poprzedniej części. E, docelowo jest e, mm, page up, page down do przyspieszania, zwalniania gierki. Można sobie wszystkie guziczki tam zmieniać w ustawieniach, także jak, komu, jak kto woli, nie? Także tak się prezentuje nasz styl graficzny. Dosyć na niego narzekałem początkowo, no bo on jest taki pastelowy, napi-, powiedziałbym, że taki narysowany fajnie, nie? Nie wiem, jak to określić, taki kreskówkowy. Mm, no, ale może gdy będzie to na oddaleniu, to nie będzie tak widoczne. Zobaczymy. Ok, jak tu się buduje cokolwiek? Tu na prawej stronie mamy housing. No to zbudujemy sobie domy. I niestety wiem z bety, bo grałem sobie w betę, że mm, gra nie lubi, jak mogę robić? Mogę robić, pozwalają mi powoli. Gra nie lubi, jak się robi nie po jej ścieżce. To znaczy, jak zrobię po swojemu tą misję, nie na przykład w tych blokach, w których on mi kazał coś budować, to gra się gryzie, co jest według mnie dosyć średnie, ale no na razie nie będziemy dyskutować. Ym, dobra, i przyspieszymy. Page up. O, tutaj też można. Aha, bo jest pauza, dobra. Razy pięć, tutaj sobie ludziki idą. Nie można z nimi gadać, nie wiem, jak to zrobić. Warning. Jaki warning? Aha, no dobrze. Tu się ludziki budują. Kolejny warning.
Ale co on chce? Rys? Dlaczego tu jest cokolwiek... Cokolwiek... Hmm, że mu-, musi być ta droga tutaj? Kiedyś nie było czegoś takiego, że, że musi być wszystko połączone, albo ja czegoś nie rozumiem. E, tutaj mamy... A dziwnie to jest tak porozstawiane. Wolałem ten bloczek stary, co był, ale to pewnie z przyzwyczajenia. Okej, stawiamy nasze, mm, nasze studnie i czekamy, aż tu się coś zrobi. Quality of life. E, aha, w opcjach możemy mieć wszystko dostępne w ten sposób. A nie wiem, na razie zostawimy jak jest, może się przyzwyczaję. Dobra, trzeba poczekać, aż ludziki się wprowadzą. Chyba tak, to przyspieszymy. No tak to wygląda, można przybliżyć dosyć blisko. Mm, no to tutaj nasze polowanie, to, to znamy. E, to tak zaraz to pokrótce opowiem, ale chcę się, chcę się przyjrzeć tutaj na razie, jak to wygląda. No, budynki mi się podobają. E, te ludziki tak niekoniecznie, bo to jest dosyć takie, e, jak mówiłem, bajkowe. Ten dźwięk mi się nie podoba przy stawianiu budynku. Hmm, tak, tutaj jest ten gościu, co szuka pracowników. Wszystko to, to, to wiemy. E, no, teraz spichlerz. On mi to tak będzie po kolei pokazywał? No niestety. Okej, i jeszcze bazar postawimy tam, gdzie chcą, żeby nie krzyczał. Okej. Bazar. Dobra. No i co? A jak, a jak odetnę tą drogę, to co się stanie? Bo już widać, że tutaj chłop sobie poszedł za daleko trochę. To mi się nie podoba. A. A o, roadblocki są od pierwszej... Blokada drogi jest dostępna od pierwszej misji, co jest dosyć ciekawe. Tutaj już ogień się dzieje. Czy jeszcze się nie dzieje? Nie wiem. Safety. Bezpieczeństwo postawimy strażaka i postawimy jednego architekta. Mam nadzieję, że to starczy na razie. Warning. Tak, musi być to wszystko połączone, o dziwo, nie wiem czemu. Ale skoro dali nam roadblocki od początku, no to to nie powinno być problemem jakimś większym.
A, lewym sobie sprawdzamy, co jest w mieszkanku. Tutaj pokazuję, co ma e, mieszkanko w sobie, co potrzebuje do rozwoju, w tym przypadku jedzonka. Nie może się zawalić, nie ma e, ryzyka ognia, nie ma e, przestępczości, jest w dobrym zdrowiu, że tak powiem, ta, ta mieszkanko, także tak możemy to zobaczyć. A możemy pogadać z ludzikiem?
I fear that some of these half-empty buildings could catch fire. I wish there were more workers.
Możemy sobie pogadać z człowieczkiem. E, otwórz serwis. I co mam zrobić? Aha, e, to lepsze źródełko, które dostarcza wodę po całym naszym mm, mieście. Nie tylko jest takie stacjonarne. Dobra, i co tu się dzieje? Dlaczego ten, e, ten bazar nie ma... A czemu accept none? Get all, wszystko akceptuj, co ty robisz? Hmm, czyżby w opcjach był problem taki, że bazar dog storage. Aha, czyli storage też się... Ym, za, y, bazar... Y, jejciu, bazar? Spichlerz też się zalicza do storage po prostu i on... E, no tak. No to to już nie wiem, czy to tak zostanie, bo ja będę zapominał o tym, że bazar nie ma mieć... E, że <laughs> spichlerz nie ma przyjmować. On powinien przyjmować, a idzie tutaj sobie baba do bazaru. Ja też się tak plątam, bo e, dawno nie nagrywałem i tak, tak nie umiem mówić z sensem bardzo często, bardzo długo. E, no tutaj roznosi. No misja się udała, nie? Także, także pierwsza misja fajna. Jeszcze sobie jedną zagramy. Tutaj mamy lekkie podsumowanie. Możemy sobie grać dalej tą misję, ale nie chcemy, chcemy iść jak najdalej. Więc następna misja. Tutaj Tinis. Lecimy dalej. Czyli jeden e, sześciotierowy, jeden domek szóstego poziomu, jak tam nam pokazuje, czyli muzyka e, i religia musi być uskuteczniana. Pozwolę sobie pominąć ten wstępik, żeby tu nam obrzydliwy angielski narrator nie gadał. Wolimy, wolimy polskiego narratora. Mm, dobra, to, to sobie poradzimy zbudować przecież e, miasteczko od zera. My tu jesteśmy pro-, pro-, profesjonalni, tak? Ja lubię sobie zawsze to miejsce wybierać. Jak byłem młodszy, to wybierałem to miejsce. Ale tu będzie lepiej, mi się wydaje. Mamy pięć tysięcy pieniądzów i to powinno nam starczyć. Tu mamy dużo tego złota, jak patrzę. W ogóle w grze są wprowadzone osiągnięcia, także jednym z nich jest zdobycie, wydobycie miliona debenów.
e, z, mm, z kopalni złota, także całkiem, całkiem sporo. Zrobimy sobie jakieś niecodzienne, niecodzienny kształt tego osiedla może, bo czemu nie? Skoro to są pierwsze misje, to nie musimy się trzymać jakichś dziwnych konceptów, e, jakichś bardzo ładnych mieszkanek i tak dalej. Mm. Prowadzimy tu drogę, żeby tu był cały dystrykt odpowiedzialny za jedzonko. To sobie te palmy usuniemy, bo przeszkadzają. Dobra. Czy ja tu w ogóle gdziekolwiek zmieszczę coś takiego jak... A, rozrywki nie mamy jeszcze dostępnej, to nic. Eee, dostawa wody tutaj, na środeczku. Jakiś strażak, jakiś architekt. I on mi tak będzie krzyczał za każdym razem. Hmm. Może się to da jakoś... Można to czyścić, te, te powiadomienia. No mam nadzieję, że to nie będzie jakoś tak wyskakiwać za każdym razem, bo to jest dosyć irytujące. Eee, co tu jeszcze możemy dać? Bazar możemy dać im na środek. Mhm. Pokażcie mi opcję, czy on musi mi tak powiadomienia wyświetlać na środek ekranu. Mm. Albo jestem ślepy, albo nie widzę. No, poza nagraniem sobie zobaczę, jak to, jak to, jak, jak to jest, bo na razie nie chcę szukać. Eee, spichlerz damy gdzieś dalej, myślę, żeby w uroku okolicy nam nie psuło. I z dwie chatki tutaj do polowania, myślę, że wystarczą na takie miasto. Mam taką nadzieję przynajmniej. Mm, co tu nam jeszcze trzeba? Gdzie mamy... Gdzie mamy jakiekolwiek wydobycie? Nie mamy jeszcze wydobycia. Aha, musimy się tutaj rozwinąć, żeby nas przepuścili do etapu ze złotem. Yy. O, tutaj nam pokazują jak szybciej, wolniej, ale to już wszystko wiemy. Maksymalna prędkość razy pięć. Także nawet to sobie zasuwa. Tu chłop próbuje sprzedać jakąś rybę. Nie wiem, skąd on ją wziął w sumie. Jak nie mamy nic do polowania, no ale skoro ma, to niech ma. Aha, musimy... No tak, zapominam o tym, tym, że spichlerz nie akceptuje od razu, ale sobie nawyk myślę, że wyrobię. Okej.
Tutaj już przyszykujemy drogę pod, e, pod nasze kopalnie złota, które tu będą. Gdzie jest? Tu jest blokada drogi. Wstawimy. Czyli potrzebujemy dziesięć domków trzeciego poziomu, czyli tych, co dostają jedzonko. No tak nie wyrabia ta nasza... E, o, tutaj nas przedstawiają do złota, to wszystko wiemy. E, droga musi pop- zostać poprowadzona e, do... Nie idź, jak to krzyczy. Droga musi zostać poprowadzona do e, naszej kopalni złota. Ona jest dosyć droga z tego co widzę. No zrobimy kilka. Oj, to będzie musiało zostać jakoś zmienione. Ja się spytam tam na Discordzie i e, producentów, jak to naprawić, bo to dosyć irytujące, nie powiem, że nie. Cztery domki, taki nasz bufor, bo to chyba tak działa, że, że musimy to dalej robić w ten sposób. Mm. Chociaż może, może kiedyś wyło- wyłączę tę opcję, że, że, że tylko rekruterzy będą. Że, że tylko, że posta-, że wiecie, nie mogę się wysłowić, że budynki, które potrzebują pracowników, będą wymagały tylko i wyłącznie dostępu do drogi, żeby pula pracowników była taka ogólnodostępna, przez co, mm, przez co nie będzie to takie niestabilne, nie? Że nie będzie trzeba tych takich domków cztery, dwa na dwa robić, to jest dosyć... No, nie, nie podoba mi się to, nie? Village Palace. Pałac wiejski stawiamy. Może... No nie chcę stawiać tego daleko, ponieważ będzie to mniej efektywne, bo będą musieli przebyć dłuższą drogę, aby dostarczyć nasze złoto do wioski. No i tak to się kręci. Tu już sobie kopią. Eee, co wam nie pasuje? No urok okolicy wam nie pasuje, ale to naprawimy, jak pojawi się coś takiego jak religia. Aha, i jeszcze przestępczość trzeba naprawić. Zapomniałem o czymś takim. Tutaj jest Police Station. Postawimy przy pałacu i w głównym naszym miasteczku. Bezrobocie, no pięćdziesiąt cztery procent całkiem sporo. No ale to nic. Eee, Tutaj mamy te wszystkie mm, różne widoki z przestępczością i nie tylko. Najpierw sobie sprawdzimy, jak tu jest dostęp do wody. No tutaj wszyscy mają w naszym głównym mieście dostęp do wody, chodzi sobie paziu. Także nie jest to problemem. No, także taki faraon. No myślę, że sobie pogram chwilę, bo, <laughs> bo stęskniłem się za, za tą grą i to jest taki pretekst, żeby jeszcze raz spróbować sobie podejść do niej. Aha, muszę tutaj, tutaj crime overlay. No, zrobiłem. Puśćcie mnie. No, puść, no nie wiem. E, także sobie pogramy. Ostatnia moja seria z Faraona, no to tam jest z dwa tysiące osiemnastego roku. Stary mikrofon i te sprawy. Wyłączający się mikrofon właśnie był z jakiegoś powodu przez przester słuchawek. Także teraz sobie zagramy od nowa. Mam nadzieję, że się rozgadam z czasem, bo teraz mi to idzie jak idzie. Ale to, to będzie taka luźniejsza seria. Tak przy okazji, jak będę grał, to, to będę sobie gadał i opowiadał głupoty. E, zdrowie i choroby już nas przedstawiają do, do zdrów, do jakichś jednostek. O, nie przypominam sobie, żeby w pierwszej, żeby w oryginale tak szybko dostać dostęp do lekarza. Jakoś tak, tak dziwnie. A tutaj dostajemy dostęp do religii, który też po-, zwiększa urok okolicy. Jak wiadomo, urok pro-, okolicy jest psuty przez różnego rodzaju spichlerze, kopalnie i ogólnie wszystko, co jest odpowiedzialne za produkcję i naprawiane przez takie, e, ładniejsze budynki typu ogrody, e, typu właśnie jakieś świątynie. Tego lekarza mogłem dać tu, a przeniesiemy go. Czemu nie? Chociaż naprawdę przenieść go? No dobra, przeniosę, bo tutaj ci się nigdy nie rozwiną. Przy okazji się nauczę, gdzie tu coś jest. Tu jest lekarz. Przeniesiemy go tak trochę do góry. A tu postawimy jakieś d-, dwie kapliczki. Powinno to naprawić sprawę. No proszę, jak to ładnie wygląda. Nie mogę tutaj zrobić, e, takiej ładniejszej drogi, bo jak jeżeli jest... Ach, aż przybliżę, skoro mam taką opcję. Mm, jeżeli droga jest kamienna, możemy ją ulepszyć. E, możemy ją ulepszyć na taką, taki ładniejszy plac, ale nie wiem, czy mamy jeszcze taką opcję. A to ja tu nic, nic nie widzę. Produkcja, serwis to raczej nie. Brakuje mi Aha, może to w entertainment będzie, w za-, z różnego rodzaju zabawie. Oho, to jest Bastet, taki kociak. E, dobra, nie będę się rozgadywał. Mm, musimy zbudować plac festiwalowy, to zbudujemy go gdziekolwiek na szybkości. Kiedyś to nie było wymaganiem do tej misji, o dziwo. Tutaj nas przedstawiają do doradców, czyli, e, nasza Bastet jest taka nieszczęśliwa, niezadowolona. No to jest, powiedzmy, że na plus, e, z lubieniem nas. E, mamy pięć, e, kapliczek, jedną taką świątynię i tutaj mamy kompleks świątyń, ale do niego jeszcze dostępu nie za bardzo nie mamy. Jak ona tu przeszła? Aha, bo ona <laughs> przeszła sobie tutaj naokoło. No, ale to zrobiłem. A można cofnąć? O! Można cofnąć akcję, no dobra. Co ja tu mam zrobić? Aha, on, oni każą mi zrobić festiwal, to, to, to jest dziwne. Nigdy nam nie kazali zrobić festiwalu w tej pierwszej misji. W drugiej, przepraszam, misji. Możemy czas przyspieszyć sobie, popatrzeć, co tu się dzieje. Czemu mi nie dają rozrywki jeszcze? Dziwnie. Czyli oni sobie to, to, to przygotowują. Okej. Czyli jak, e, zrobiliśmy festiwal, no to odblokowaliśmy opcję. E, dobrze, dobrze, spokojnie, bo, bo nie nadążam. Odblokowaliśmy opcję robienia rozrywki. Tutaj mamy szkołę żonglerki i mm, tego tutaj nie możemy postawić. Możemy w tym miejscu dać i zrobimy taką sztuczną drogę pod... E, to nie jest plac festiwalowy, to jest... E, jak to było w, w oryginale, w polskiej wersji? E, czy po prostu e, wystawa dla, żongle, dla żonglerów. Myślę, że taki opis wystarczy. E, tu mi się bardzo nie podoba przez ten spichlerz, ale trudno. I tak wygraliśmy, także, e, także bez problemu. Także to nie było problemem. W następnej misji to lepiej zapro-, zaplanujemy, ale w tym miejscu sobie zakończę ten odcinek. Zobaczę, jak to się w ogóle nagrało. Czy będę do przodu nagrywał? Nie wiem. Czy będę jakoś to bardzo... Czy będę nagrywał codziennie, wrzucał, czy do, co drugi dzień. Zobaczę, jak mi to będzie siadało, ale myślę, że, że trochę sobie pogramy. I jeżeli ktoś ma jakieś uwagi, to, to, to bardzo chętnie bym przygarnął jakieś plusy mi. E, co było dobrze, co poprawić i tak dalej. Także chętnie przygarnę e, jakieś takie uwagi. No i lecimy do następnej misji, znaczy ja lecę, a e, zrobimy to w następnym odcinku. Także na razie.